My dzisiaj na bogato, nie wiem, czy kiedyś miałaś taki scenarii wywiad, ale jesteśmy w V I P roomie na Great September. Powiedz mi, pierwsze jakby takie uczucie, kiedy schodzisz ze sceny, jakie jest?
Takie naładowane, mega nabuzowane i w sumie to muszę zawsze sobie wyjść e, na zewnątrz, pooddychać, żeby się tak wychillować, bo no.
Teraz w takim razie z drugiej strony, co ty czujesz przed występem?
Przed występem to ja się denerwuję bardzo, bo dla mnie są ważne występy. E, Jak coś jest dla mnie mniej ważne, no to się tak nie denerwuję, ale też się ekscytuję bardzo, ale zawsze jednak mam takie w brzuchu motyle, że...
Ale jest to jednak motywacja.
Mhm.
Przejdźmy jakby od początku, żeby nasi widzowie bardzo dobrze cię poznali. Ty kiedyś byłaś Ala siedemnaście. Co cię skłoniło do tego, że zmieniłaś nazwę?
Skłoniło mnie do tego to, że no już nie, nie jestem siedemnaście, <laughs> już nie jestem taka młoda, po pierwsze. Po drugie, Ala siedemnaście była jednak bardzo mocno kojarzona z rapowym środowiskiem, a ja do końca nie jestem taka, jakby nie podpisuję się w stu procentach pod tym środowiskiem, z którym była kojarzona Ala siedemnaście, więc yy, chciałam to oddzielić jakoś tą, tą epokę jednak od tego, co ja bym chciała tworzyć, jaki ja bym chciała mieć wizerunek, yy, ale jednak to jest cenna przygoda dla mnie i dużo doświadczeń cennych bardzo zebrałam przez to, dlatego tak nazwałam tą epkę, żeby to jakby pomnik taki postawić temu.
Okej, no to teraz jak powstała Ajla? Jak doszłaś do tej nazwy?
Bo ja jestem, mam na imię Alicja, e, i trochę jestem w sumie Ala i trochę jestem Alicja, <laughs> w takim sensie, że po prostu jakby to jest taki jakiś pośredni zwrot, że z jednej strony trochę poważnie i elegancko, ale z drugiej strony to jestem Ala po prostu. E, no i też ładnie brzmi i w ogóle.
Ty w swoich piosenkach bardzo dużo o sobie zdradzasz. Też y, czytałam, że Ala siedemnaście było związane z twoim byłym chłopakiem. Powiedz mi, czy ten topór już zażegnałaś, że to było tak, że stworzyłaś to, żeby zapomnieć, czy dalej do tego wracasz?
Też nie chcę za dużo jakby zdradzać z prywatnego życia takiego, ale ja w, w tamtym okresie po prostu te piosenki, one ze mnie wypłynęły same. Ja jakby, one mnie wyleczyły trochę z tego, że miałam, mm, po prostu ulgę mi przyniosło to, jak ja napisałam. Teraz się ciągną za mną, wiadomo, ale w tamtym momencie to było bardzo cenne dla mnie, że mam taką możliwość się wyrazić w ten sposób. E, żadnego toporu nie ma, e, nie mam z, z nikim na pieńku, ani nic. E, po prostu się rozeszła moja droga tam. <laughs> Poszłam w inną stronę i dobrze mi jest z tym.
W ogóle chciałam y, powiedzieć ci, że jak patrzyłam cię na twój koncert, jak tam śpiewałaś Chciałabym cię zabić, y, czy coś w tym stylu, to było widać taką złość na twojej twarzy. Ty naprawdę to bardzo przeżywasz za każdym razem, jak wchodzisz na scenę?
Tak, bo ja po prostu, dla mnie to, że ja śpiewam, to bardzo mocno się jednak wiąże z, z ładunkiem emocjonalnym I jakbym nie miała nic do wyrażenia, to bym nie wchodziła na scenę, także dlatego ja po prostu wchodzę w te piosenki, chociaż czasem to mnie męczy już, że, że tyle razy muszę powtarzać to samo i że to już było jakiś czas temu, że to już jest nieaktualne, ale jednak y, staram się znajdywać inspiracje, nawet jeśli to są inspiracje już niezwiązane w ogóle z tamtą sytuacją, y, tylko po prostu z życia codziennego, żeby w to władować y, ładunek emocjonalny.
Ciebie aż ta muzyka tak wyskakuje. Powiedz, jak y, przerodziła się ta miłość do twojej muzyki?
Ja pamiętam, że w przedszkolu, jak moje koleżanki mówiły, że chcą być księżniczkami, to ja mówiłam, że chcę być piosenkarką. Także ja po prostu, nie wiem, ja jakąś taką mam misję od naprawdę odkąd pamiętam. Zawsze chciałam śpiewać, zawsze lubiłam śpiewać. Potem chodziłam do szkół muzycznych, potem się zakochałam w jazzie jeszcze do tego. Także ja muzykę kocham bezgranicznie, naprawdę jestem bardzo szczęśliwa, że mogę się spełniać w tym i że mam możliwość wyrażania się po prostu ze świetnymi muzykami i z takim odbiorem bardzo dla mnie kojącym i przyjaznym.
A inspirujesz się może kimś? Mo- Nie, niekoniecznie z polskiej tej sceny, ale takiej zagranicznej?
Ja na pewno się inspiruję y, muzykami jazzowymi, jakkolwiek by to nie brzmiało, nawet nie wokalistami, y, z tego względu, że y, w jazzie podejście do muzyki jest takie bardzo, bardzo jakby luźne, bym to nazwała, ale to nie do końca o to chodzi. Chodzi o to, że jest dużo bardzo wolności, że ta muzyka jest jakby, in, każde odtworzenie danego utworu jest inne każdego dnia i ona zawsze ze sobą niesie po prostu takie czyste coś, co chce wyrazić artysta. Także to mnie na pewno inspiruje. Inspiruje mnie szczególnie z wokalistek jazzowych Billie Holiday, ale to jest bardzo oldschoolowa wokalistka, z której, której muzyka może nie mieć jakoś bardzo dużo wspólnego z moją, chociaż jej wokal mi się bardzo podoba. A z współczesnych artystów to na pewno nie mam jednej inspiracji. Bardzo mi się podoba na przykład y, jest taka artystka Kendressa, to polecam sprawdzić. Ona właśnie jest taka soulowa, generalnie soulowe, neo-soulowe wokalistki Tirzah też na przykład. Mogłabym wymieniać jeszcze, te mi akurat przyszły teraz do głowy, ale no.
A z tej polskiej sceny kto jest dla ciebie takim najbardziej idolem?
Krzysztof Komeda? <laughs> Nie wiem. Nie wiem, czy... Znaczy doceniam, wiadomo, twórczość wielu tam artystów z polskiej sceny, ale na pewno nie inspiruję się nikim z polskiej sceny, chyba że w sumie Grażyna Łobaszewska. To jest jakby, no, tylko ona już nie jest współczesna w sumie tylko.
E, powiedz mi w takim razie, bo dużo osób twierdzi, że współcześnie jakby gdzieś tam, żeby e, osoba zaistniała w świecie muzyki, musi wypuścić wirala na TikToku. Jak ty się do tego odnosisz? Czy jesteś za, czy raczej nie? <laughs> Widzę po minie, że raczej nie.
Ja bym chciała się do tego nadawać, aczkolwiek w ogóle się w tym jakoś nie odnajduję. Też nie czuję, że TikTok to jest jakby, że to jest środowisko, gdzie ja bym chciała y, pychać moją muzykę. Że super, jeśli by się udało, że jakiś wi- jakaś piosenka moja będzie wiralowa, to mega bym się ucieszyło, ale po prostu ja nie, nie odnajduję się w tym. Ja nie umiem, nie umiem y, prowadzić TikToka za bardzo i tak dalej. Też nie oglądam TikToka, bo, bo mi szkoda na to dnia. No.
Nie słuchasz tych, tych piosenek takich wiralowych z TikToka w ogóle?
Nie, no nie, nie. Znaczy, jeśli słucham, to nawet nie wiem, że są wiralowe z TikToka. <laughs> Nie, nie, nie oglądam TikToka, nie mam.
Powiedz mi w takim razie, bo ta twoja kariera dopiero się jakby też można powiedzieć rozpoczyna, ale już bardzo dużo osiągnęłaś. Powiedz, o jakiej scenie marzysz?
Marzę, żeby wybudować most ze sceną z Wielkiej Brytanii, bo no kocham scenę z U K i to nie tylko wokalną, ale też, też rapową. Yy, super by było, jakby mi się udało nawiązać kontakt kiedyś z producentami jakimiś z U K albo nawet jakimiś dziewczynami, które śpiewają też. Yy, a tak to po prostu bym chciała docierać do ludzi, których, którym coś daje moja muzyka, bo ja wiem to, co może dać muzyka mi i chciałabym to przekazać yy, dalej po prostu.
Jeszcze taki wymarzony duet?
Yy, ale to obojętnie z kogo, tak? Z całego świata. To kurczę, em, ciężkie pytanie, ale myślę, że jest taka wokalistka O-, Ojerime, nie wiem jak to się wymawia, ale jest też z U K, ona też śpiewa neo-soulem i jest ekstra.
Tego ci życzymy. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję.